Czy toksyk kiedykolwiek uświadomi sobie, że to on jest problemem i zacznie coś z tym robić? Odpowiedź brzmi tak. Zdaję sobie z tego sprawę, ale nie na tym poziomie, aby cokolwiek z tym zrobić. Toksycznej osobie brakuje samoświadomości, ale potrafi określić pewne rzeczy. Na przykład, czy czegoś chce, fajnej pracy, a może romantycznego partnera? Dzięki temu potrafi być taki czarujący, bo doskonale wie, kiedy i jaki nacisnąć przycisk, aby wtopić się w łaski ludzi. Toksyk jest niegrzeczny wobec osób, które uważa za gorsze od siebie. Na przykład kelnera, ponieważ nie może niczego wyciągnąć, dostać od tej osoby. Ale jeśli jest w stanie coś dostać, mieć korzyść od kogoś, umiejętnie wcieli się w adekwatną rolę, tak aby przypodobać się i sprawić przyjemność tej osobie, dzięki czemu ta osoba naprawdę ją lubi i finalnie może go to zbliżyć do celu. Psychofag przez to, że ma minimalną świadomość, która dotyczy jego własnego ego, jest w stanie zobaczyć, kiedy ludzie zaczynają się od niego, od niej odwracać. Więc kiedy toks zauważa, że ważna osoba w jego życiu, czytaj osoba przydatna, próbuje odejść, zmienia swoje podejście. Dlatego kiedy próbujesz zerwać z szumowiną, bo całkowicie cię zaniedbał, zaczyna cię bombardować miłością, wplatając zmianę pozorowaną, bo wie, że tego właśnie chcesz i to kupisz. Po prostu nie chce ci tego dać, dopóki nie będzie to na jego zasadach. Toksyczne osoby myślą czarno-biało, są impulsywne, żyją chwilą i nie potrafią zobaczyć szerszej perspektywy, tak jak ty czy ja. Więc jeśli na przykład mają za sobą 20 byłych partnerów, partnerek, z których wszyscy ich nienawidzą i którzy zakończyli to piekło, rozpatrzą każdy przypadek z osobna, nie łącząc w sobie szerszego obrazu, tego, że to oni są przyczyną wszystkich problemów. Usłyszysz od popaprańca na przykład: no cóż, no ten były chłopak nie traktował mnie dobrze. Ta dziewczyna była psychiczna. Ta była dziewczyna nadużywała alkoholu. Po prostu przyciągam samych wariatów. A jeśli masz choć odrobinę samoświadomości, żeby zasugerować, powiedzieć toksykowi, że może to on, ona jest problemem w tej sytuacji, staje się wówczas bardzo impulsywny. Złości się i wzbudza w tobie poczucie winy w taki sposób, że wszystko zostaje zamiecione pod dywan i nie wracacie do tematu. Toksyczne osoby nie mają na tyle samodyscypliny, aby w danej chwili nie reagować. A jeśli ją mają, to już planują zemstę, odkładając ją w czasie. I robią to w kółko z każdą inną osobą. Dlatego nigdy nie wyciągają wniosków z ich działań, nawet jeśli są na terapii. W większości przypadków po prostu powie terapeucie to, co chce, żeby usłyszał, ponieważ pragnie, aby terapeuta go również podziwiał.